Być może jakiś czas temu obraziłeś się na Formułę jeden i nie chciałeś już dłużej oglądać, jak wygrywa jeden i ten sam kierowca. Albo cieszyłeś się z tego, że wygrywa twój ulubiony kierowca, ale w sumie w pewnym momencie stało się to już nudne i przewidywalne. Albo może z jakiegokolwiek innego powodu przestałeś śledzić królową motosportu i nie widziałeś za bardzo powodu, żeby wracać do niedzielnego ścigania. To powiem ci, że to jest dobry moment, żeby wrócić do F jeden i znowu zacząć ją śledzić, dlatego że sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty po prostu jest wspaniały i ja postaram się ci wytłumaczyć dlaczego. Przede wszystkim takie krótkie wprowadzenie dla tych, którzy dawno nie siedzieli przy F jeden. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmieniły się przepisy techniczne, które miały całkowicie zresetować nam stawkę. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, jak być może pamiętacie, wygrał Max Verstappen, wygrał w tym pamiętnym pojedynku z Lewisem Hamiltonem i ta walka była takim pikiem, szczytem, jeżeli chodzi o to, co w ostatnich latach działo się w Formule jeden i wszyscy byli głodni kontynuacji tak zaciętej walki. I na początku dwudziestego drugiego roku faktycznie zdawało się, że ta kontynuacja będzie, dlatego że Charles Leclerc i Ferrari rzucili rękawice Red Bullowi i Maxowi Verstappenowi i zdawało się, że to te dwa zespoły, ci dwaj kierowcy będą walczyli o mistrzostwo świata. I faktycznie do pewnego momentu tak było. Jednak w związku z różnymi politycznymi działaniami, ale też takimi związanymi z bezpieczeństwem, w trakcie sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego została wprowadzona pewna dyrektywa techniczna, która sprawiła, że część zespołów zdecydowanie straciła prędkość, a Red Bull pozostał niedościgniony przez bardzo, bardzo długi czas. I tak po tym, gdy Charles Leclerc w Grand Prix Francji dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wypadł z toru i nie dojechał do mety, tak zakończył w zasadzie na tym etapie swoją rywalizację z Maxem Verstappenem. Oprócz tego Ferrari też po drodze, po drodze popełniało bardzo dużo błędów organizacyjnych, strategicznych, no po prostu grande strategia, znacie te memy. Ostatecznie finał był taki, że Max wygrał w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i wszyscy czekaliśmy na kolejny reset w dwa tysiące dwudziestym trzecim. No ale niestety bardzo mocno się zdziwiliśmy, jak ten poprzedni sezon wyglądał. dwa tysiące dwudziesty trzeci to dwadzieścia dwa weekendy wyścigowe, spośród których dwadzieścia jeden razy Max Verstappen stawał na podium, z czego dziewiętnaście razy wygrywał wyścigi. Tak, to jest absolutny rekord, jeżeli chodzi o Formułę jeden. Na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci można spojrzeć na dwa różne sposoby. Z jednej strony wszyscy byli zdumieni tym, jak niesamowitą robotę wykonał Red Bull i Max Verstappen, bo jest to Niezwykle imponujące tak często wygrywać z tak dużą przewagą i ścigać się w zasadzie samemu ze sobą, a z drugiej strony wszyscy byli już znużeni, gdy po raz dziewiętnasty w jednym sezonie słyszeliśmy hymn Holandii. Wszyscy zatem podejrzewali, że sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie wyglądał bardzo podobnie, dlatego że sezon ten zaczął się od tego, że Max Verstappen seryjnie wygrywał kwalifikacje. W pierwszych siedmiu weekendach wyścigowych w sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym Max Verstappen wygrał kwalifikacje. I w tych siedmiu kolejnych wyścigach Max sześć razy stawał na podium, z czego pięć razy zwyciężył. Wyjątkiem jest Grand Prix Australii, gdzie nie stanął na podium, bo w ogóle Max wtedy nie dojechał do mety. To było zwycięstwo Carlosa Sainza i to był pierwszy znak, że ten sezon być może będzie wyglądał jakoś inaczej, choć tutaj to polegało tylko i wyłącznie na nieszczęściu Red Bulla. Ale poza Australią pojawiły się pewne znaki mówiące nam o tym, że jednak może, może ten sezon będzie wyglądał trochę inaczej? Pierwszym sygnałem, że coś może jednak ułożyć się inaczej w tym sezonie, było Grand Prix Miami. Tam Max Verstappen wygrał kwalifikacje, ale w wyścigu zajął drugie miejsce. Po raz pierwszy w swojej karierze właśnie w Miami wygrał Lando Norris. Ale trzeba przyznać, że Lando w tamtym wyścigu miał sporo szczęścia, dlatego że na torze zdarzył się wypadek, była neutralizacja, samochód bezpieczeństwa i finalnie Lando po prostu zyskał pozycję na torze dzięki temu, że na torze była zadyma i udało mu się na tym ugrać swoją pozycję. No, ale po tym, gdy wyścig został już wznowiony, no to Max nie dał rady go wyprzedzić. Cóż, zdarza się, nie przywiązywaliśmy jeszcze do tego zbyt dużej wagi, ale to był taki pierwszy sygnał, że może, może coś się wydarzy w tym roku. Następny weekend znowu zasiał takie ziarno niepewności, dlatego że co prawda Max Verstappen zarówno zwyciężył i w kwalifikacjach, i w wyścigu, natomiast do ostatniego okrążenia nie było pewne, kto w tym wyścigu zwycięży. I choć na Imoli straszliwie wiało nudą, ten wyścig był tragiczny do oglądania, to przez połowę wyścigu obserwowaliśmy, jak Lando Norris z okrążenia na okrążenie dogania Maxa Verstappena, żeby dojechać do mety siedem dziesiątych za Holendrem. To był ten wyścig, w którym z kolei wszyscy się zastanawiali, hmm, a co by było, gdyby ten wyścig potrwał? Jeszcze jedno, jeszcze dwa okrążenia. Czy wtedy Lando byłby w stanie go wyprzedzić? No ale wyścig ma określoną liczbę okrążeń, więc takie gdybanie to w zasadzie do niczego nam się nie przydaje. Niemniej znowu zobaczyliśmy, że ktoś goni Red Bulla i Maxa Verstappena, a nie Max Verstappen od początku do końca buduje swoją przewagę i gdzieś jedzie, jedzie siną w dal i tak jak pojechał, tak o nim wszyscy zapomnieli. Kolejny sygnał, że coś jest nie tak z Red Bullem, to Grand Prix Monaco. Tam Max Verstappen zajmuje dopiero szóste miejsce w kwalifikacjach, a że w Monaco wyprzedzanie jest praktycznie niemożliwe, to Max dojeżdża na tym szóstym miejscu już do końca wyścigu. Okazuje się, że Red Bull ma pewne problemy, jeżeli chodzi o tory, gdzie jest nierówno, gdzie są wysokie tarki gdzie nawierzchnia jest pofalowana. Generalnie wszystko zaczyna wyglądać tak, że Red Bull jest trochę niestabilny, że ma jakieś słabe punkty i w niektórych aspektach inne zespoły po prostu mogą być lepsze. I tym samym Grand Prix Monaco było trzecim weekendem w tym sezonie, w trakcie którego wygrywa ktoś inny niż Max Verstappen. Australia to Carlos Sainz i Ferrari, Grand Prix Miami to Lando Norris i McLaren, no i właśnie Monaco to Charles Leclerc i znowu Ferrari. Kolejne dwa wyścigi, czyli Kanada i Hiszpania, okazuje się, że pozostali cały czas są w stanie walczyć z Maxem Verstappenem, zarówno jeżeli chodzi o kwalifikacje, jak i o wyścig. W kwalifikacjach, chociażby w Kanadzie, George Russell z Mercedesa dołączył się do tej walki o wysokie pozycje i wykręcił dokładnie taki sam czas, co do tysięcznej sekundy, co Max Verstappen, ale George Russell wykręcił ten czas jako pierwszy, w związku z tym to on startował z pole position. Jeżeli chodzi o wyścig, to tutaj w grze o zwycięstwo byli Max Verstappen oczywiście, ale także Lando Norris. Znowu McLaren był szybki i to był pierwszy moment w tym sezonie, kiedy dowiedzieliśmy się, że w brytyjskim zespole występują pewne problemy z organizacją. Dlatego, że o ile w Miami Lando miał bardzo dużo szczęścia z samochodem bezpieczeństwa i wykorzystał to, co wydarzyło się na torze na swoją korzyść, tak w Kanadzie McLaren totalnie dał ciała, jeżeli chodzi o organizację i decyzyjność, kiedy zjechać na pit stop, gdy pojawia się samochód bezpieczeństwa, i stracił swoją dobrą pozycję właśnie przez to, że źle zorganizowali się z pit stopem, gdy na torze pojawił się samochód bezpieczeństwa po wypadku Logana Sargenta. Max Verstappen wygrywa, ale Lando Norris jest bardzo, bardzo blisko i jest realnie konkurencyjny w walce o zwycięstwo. Hiszpania, tutaj zaczyna się prawdziwa walka koło w koło. Lando Norris wygrywa w kwalifikacjach z Maxem Verstappenem, ale już na pierwszych metrach tego wyścigu traci pozycję na rzecz i Verstappena, i Russella. I tutaj zaczynają się pojawiać dyskusje na temat tego, czy Lando Norris potrafi startować do wyścigu, bo przeważnie na starcie, jeżeli startuje z pierwszego miejsca, to traci swoje pozycje. Ale nieważne, dlatego że zazwyczaj, gdy Max Verstappen wyjeżdżał na pierwsze miejsce po pierwszym okrążeniu, to oznaczało, że znowu fu, w długą i tyle widzieliśmy Maxa Verstappena już do końca wyścigu. A tutaj na sam koniec Grand Prix Hiszpanii Lando Norris jest trzy sekundy za Maxem Verstappenem i znowu liczyliśmy do samego końca wyścigu, podobnie jak to było w trakcie Grand Prix Emilii Romanii, że coś się może wydarzyć. Obserwowaliśmy po prostu, jak jeden samochód goni drugi i czekaliśmy, kiedy ta walka się rozpocznie. No ale znowu tej walki się nie doczekaliśmy, ale spokojnie, to się jeszcze zmieniło na przestrzeni ostatnich wyścigów. Dojeżdżamy do Austrii i tutaj Lando Norris dogania już Maxa Verstappena i dochodzi do prawdziwej walki koło w koło. Ależ była burza na ten temat w internecie po tym, gdy Max Verstappen zderzył się z Lando Norrisem. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zostawiam wam link w opisie do mojego filmu na ten temat. Ale w końcu doczekaliśmy się walki w koło w koło. Max Verstappen kontra Lando Norris.
Potężne starcie między tą dwójką, z którego nikt nie wyszedł zwycięsko. No, George Russell, bo on wygrał w tym wyścigu, dlatego że zarówno Max, jak i Lando mieli uszkodzone samochody. Jeżeli nie widzieliście tego wyścigu, to obejrzyjcie przynajmniej skrót na kanale Formuły jeden. Jeżeli wpiszecie highlights Grand Prix Austrii dwa tysiące dwudziestego czwartego, to bez problemu to znajdziecie. Max Verstappen dojeżdża z uszkodzonym samochodem na piątym miejscu, Lando Norris tego wyścigu nie kończy. No i pojawiają się w naszych głowach takie myśli: a co by było, gdyby ta walka nadal trwała? Czy to już naprawdę zaczyna się dziać? Czy Red Bull się posypał? O co chodzi? No i faktycznie to był ostatni wyścig, w którym realnie Max Verstappen miał szansę na zwycięstwo i w którym walczył o to zwycięstwo, dlatego że od Grand Prix Austrii, teraz jesteśmy przed Grand Prix Azerbejdżanu, minęło pięć wyścigów. W trakcie tych pięciu wyścigów mieliśmy czterech różnych zwycięzców z trzech różnych zespołów, a pośród tych zwycięzców i pośród tych zespołów nie ma ani Maxa Verstappena, ani Red Bulla. Chyba czujecie, że coś się zmieniło, prawda? I teraz dochodzimy do być może najciekawszego elementu, jeżeli chodzi o to, w jakim miejscu w tym momencie się znajdujemy. Dlatego, że tak, Max Verstappen przez to, że był tak regularny na samym początku sezonu i tyle razy zwyciężał, zbudował sobie bardzo solidną podstawę do tego, żeby zdobyć Mistrzostwo Świata Kierowców. Natomiast przez to, że w ostatnim czasie ma tak dużo problemów, to Lando Norris odrobił do niego bardzo dużą część tej straty i ma w tym momencie tylko sześćdziesiąt dwa punkty do pierwszego miejsca. Do końca sezonu mamy jeszcze osiem wyścigów. A to oznacza, że Lando Norris musi nadrabiać średnio osiem punktów na wyścig, żeby dogonić Maxa Verstappena i wyprzedzić go na koniec sezonu. Jest to wykonalne. A jeżeli chodzi o klasyfikację generalną konstruktorów, to tutaj ta walka w zasadzie trwa już w najlepsze, bo pomiędzy Red Bullem a McLarenem jest tylko osiem punktów, a tam w tle jeszcze gdzieś pojawia się Ferrari, które bardzo mocno goni tą dwójkę. Zatem jest szansa, że nie tylko McLaren będzie w walce z Red Bullem, jeżeli chodzi o klasyfikację generalną konstruktorów, ale że do tego dołączy także Ferrari. I kto wie, czy Red Bull nie spadnie na trzecie miejsce w generalce konstruktorów. Dobrze, mamy osiem wyścigów do końca sezonu. Sytuacja w mistrzostwach jest naprawdę napięta, a żeby tego wszystkiego było mało, to sytuacja w samym McLarenie również jest bardzo napięta i już tłumaczę dlaczego. Po pierwsze, w połowie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego McLaren zaczął bardzo mocno przyspieszać i ten progres osiągów, jeżeli chodzi o ten zespół, trwa aż po dziś dzień. W zeszłym roku startowali z pozycji absolutnego zera, byli fatalni, a dzisiaj realnie są najszybszym samochodem w całej stawce. Ale okazuje się, że gdy masz szybki samochód, który nie jest aż tak dominujący, jak było to w przypadku Mercedesa kilka lat temu, czy jak było w przypadku Maxa Verstappena i Red Bulla w zeszłym roku, To, że decyzje, które podejmujesz na torze, są naprawdę bardzo istotne i bardzo kosztowne w momencie, w którym wszyscy dojeżdżają do mety w odstępach dosłownie sekund od siebie. Innymi słowy, organizacja zespołu i to, jakie decyzje podejmują inżynierowie i kierowcy, mają kluczowe znaczenie dla tego, czy zwyciężasz, czy przegrywasz w wyścigu, a w momencie, w którym dzieli cię w tym momencie sześćdziesiąt dwa punkty od Mistrzostwa Świata Kierowców, to wszystkie te decyzje są dużo trudniejsze i cięższe do podjęcia, niż gdy walczysz o piąte, siódme czy ósme miejsce. Ale to jeszcze nie koniec, dlatego że jeżeli chodzi o samego McLarena, to w środku zespołu, poza genialnymi inżynierami, którzy sprawili, że ten samochód nagle jest ekstremalnie szybki, McLaren ma jeszcze ekstremalnie szybkich kierowców. Lando Norris i Oscar Piastri. Lando jeździ w Formule jeden już od sześciu lat i ma spory bagaż doświadczeń. Na początku to był taki milutki chłopak, który wszedł do F jeden, był bardzo lubiany przez wszystkich, kojarzył się z różnymi memami, prowadził transmisję na żywo chociażby w trakcie dwa tysiące dwudziestego roku. Miał świetne interakcje z Carlosem Sainzem i od początku było wiadomo, że tak, to jest gość, który jest szybki, ale McLaren szybki nie był przez ostatnie lata, więc ciężko było zademonstrować tą, tą prędkość, która w nim drzemie. Jedyną sytuacją, która się mu zdarzyła, to był sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy i Grand Prix Rosji, kiedy przegrał z Lewisem Hamiltonem, dlatego że na koniec wyścigu zaczęło lać. Lando Norris postanowił zostać na torze, rozpadało się na dobre, Lando wypadł z toru, no i wyścig został przegrany dosłownie na ostatnich okrążeniach wyścigu. To ciągnęło się za nim tak naprawdę aż do tego sezonu, czyli do momentu, w którym po raz pierwszy wygrał w swoim wyścigu. Zawirowanie wokół Lando Norrisa polega na tym, że od chłopaczka, którego wszyscy lubili, stał się kierowcą, którego część osób nie lubi i nie trawi. Dlatego, że gdy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku okazało się, że McLaren totalnie dał ciała, jeżeli chodzi o przygotowanie samochodu i był jednym z najwolniejszych samochodów w stawce przez pewien moment, to Lando Norris stał się, hmm, powiedzmy, bardzo mało wygadany, jeżeli chodzi o spotkania z dziennikarzami i nie był najbardziej sympatyczną osobą, z którą można było wtedy porozmawiać, jeżeli chodzi o kierowców. W dużym skrócie wyrażał bardzo wyraźnie swoje niezadowolenie tym, w jakim miejscu się znajduje, dlatego że podobnie jak wszyscy liczył, że od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli gdy zmieniły się przepisy, McLaren pójdzie w górę i będzie w końcu Lando w stanie walczyć z tym zespołem o jakieś dobre wyniki, a skończyło się tak, że rok po wprowadzeniu nowych przepisów McLaren zamiast przyspieszać, to zwolnił i jest tragicznie. Zatem jest to chłopak Po przejściach? Po przejściach takich wyścigowych. Od super euforii, że jej, znalazłem się w Formule jeden, doszliśmy do momentu, w którym gość walczy o mistrzostwo świata, a część ludzi wokół w pewien sposób straciła wiarę w ten jego talent. I za tym kryje się drugi kierowca McLarena, czyli Oscar Piastri. Oscar Piastri, czyli gość, który w swoich debiutanckich sezonach wygrywał w Formule trzy, wygrywał w Formule dwa, potem miał rok przerwy, dlatego że nikt go nie zatrudnił, był wówczas jeszcze juniorem Alpine. Ha. Jeżeli chodzi o Alpine, Oscar Piastri przede wszystkim, zanim zaczął jeździć w Formule jeden, to zasłynął tym, jak w tej Formule jeden się znalazł. Dlatego, że Alpine oznajmiło wszystkim, że ich nowym kierowcą na sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie właśnie Oscar Piastri. No, sam Oscar Piastri oznajmił, że ten komunikat, który wydało Alpine, jest niezgodny z prawdą, bo on z Alpine nie będzie jeździł i ten kontrakt jest nieważny. A chwilę później Oscar razem z McLarenem oznajmili, że połączyli swoje siły i Oscar będzie jeździł właśnie dla McLarena, zastępując Daniela Ricciardo. To była gigantyczna afera, jeżeli chodzi o całe rozstrzygnięcie tego, jak do tego doszło, który kontrakt jest ważny, gdzie były podpisy, gdzie nie było, jakie były zapisy w tych umowach, jakie były daty końcowe. No, szumu było wokół tego co niemiara, ale koniec końców się okazało, że Alpine dało ciała, że za późno chcieli zakontraktować Oscara. Oscar skorzystał z furtki, która się mu otworzyła i z zespołu, który nadal cieniuje, czyli z Alpine, ulotnił się do McLarena. No i jak to bywa w debiutanckich sezonach, oczekiwania były niewielkie, zwłaszcza w związku z tym, że McLaren na początku sezonu był denny, więc Oscar miał bardzo takie płynne wejście do Formuły jeden, z końca stawki aż na sam szczyt, można powiedzieć, dlatego że już w debiutanckim sezonie udało mu się stanąć na podium, a to wszystko za sprawą tego, że McLaren, jak już mówiłem, w połowie sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego nagle zaczął bardzo mocno przyspieszać. A więc Oscar, kiedy tylko tak naprawdę mógł i kiedy przyzwyczaił się do tego, że jest szybko, że jest z przodu stawki i że może się ścigać z innymi, to po prostu zaczął korzystać z tych okazji. A więc tak naprawdę w ciągu jednego roku przeszedł przez kilka różnych zespołów. Od bycia Williamsem na szarym końcu, aż do bycia pff, Ferrari czy Mercedesem obecnych czasów, czyli przeszedł po prostu do walki o podia. No ale zeszły rok zeszłym rokiem. Teraz mamy sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty i okazuje się, że Oscar wciąż jest bardzo szybki i że cały czas jest w stanie walczyć o podia, a co więcej jest w stanie zagrażać Lando Norrisowi, czego świetny przykład mieliśmy w ostatnim Grand Prix Włoch. Film do tego odcinka również zostawiam w opisie. Oscar cały czas ma jeszcze pewne problemy związane z tym, że ma nieduży staż, jeżeli chodzi o Formułę jeden, między innymi Problemem jest to, w jaki sposób zarządza swoimi oponami na dystansie wyścigowym, ale prędkości nie można mu odmówić. Jest naprawdę kapitalnym kierowcą i tak jak widzieliśmy we Włoszech, potrafi wciskać się tam, gdzie mogłoby się zdawać, że nie ma miejsca i że kierowca wjeżdżać nie powinien. Tak Oscar doskonale wiedział w, na przykładzie ostatniego wyścigu, że jeżeli ma kogoś wyprzedzać, to właśnie Lando Norrisa, bo on nie sprowokuje kontaktu, nie sprawi, że jeden i drugi kierowca nie dojadą do mety, a więc jest naprawdę kozakiem. Ten rok dla Oscara Piastriego to także pierwsze zwycięstwo. Zwyciężył w Grand Prix Węgier w dosyć kontrowersyjnych okolicznościach, ale zwycięstwo jest zwycięstwem. Natomiast, tak jak już wcześniej ustaliliśmy, McLaren ma bardzo duże problemy z tym, żeby zorganizować całą pracę zespołu, żeby zarządzać kierowcami i żeby ustalać jakieś sensowne plany, których będą się trzymać. Począwszy od tego, jak to wygląda strategicznie, przez samo zarządzanie wyścigiem i podejmowanie pewnych decyzji, przekazywanie informacji kierowcom, chociażby informacji dotyczących tego, jak powinniśmy jako zespół rozegrać pierwsze okrążenie, kiedy startujemy na pierwszych dwóch miejscach. Znowu tutaj odwołuję się do Grand Prix Włoch. Ale zbierając wszystko w jedną całość, mamy sezon, w którym po pierwsze, dominatorzy przestali dominować. Pojawił się drugi zespół, który realnie ma szansę zawalczyć przynajmniej o jedno mistrzostwo, a zgodnie z tym, co mówi szefostwo McLarena, zdali sobie sprawę z tego, że faktycznie to mistrzostwo kierowców też jest ich, w ich zasięgu. A oprócz tego pozostałe zespoły także okazały się być szybkie, bo Ferrari i Mercedes wcale nie wycofali się z tej walki. To nie jest tak, że szybki Red Bull zamienił się na szybkiego McLarena. No nie, okazuje się na podstawie ostatnich wyścigów, że kilka zespołów realnie ma szansę walczyć o zwycięstwa. I to jest genialne. Zatem jeżeli ktoś próbuje wam wmówić, że dobra, Red Bull przestał wygrywać, ale McLaren teraz jest szybki, więc to Lando Norris będzie teraz gdzieś jechał, jechał, jechał i go znowu nikt nie będzie oglądał. No nie, no tak nie jest, tak po prostu nie jest, to kłamstwo. Mamy bardzo wyrównaną stawkę i tak naprawdę każdy z następnych wyścigów, o ile ktoś nie wprowadzi jakichś niesamowitych poprawek albo komuś wyjątkowo nie będzie pasował dany typ obiektu, to powinniśmy spodziewać się tego, że do końca sezonu walka będzie naprawdę zacięta i jeżeli któryś z ekspertów będzie wam mówił, że na pewno, na pewno ten jeden samochód będzie wygrywał teraz wszystko, no ja bym nie uwierzył. A to wszystko, o czym mówię, to jest tylko warstwa wyścigowa, to znaczy to, co obserwujemy na torze, bo gdy dołożymy do tego wszystkiego to, co dzieje się w całym otoczeniu, w całej tej telenoweli zwaną Formułą jeden, to tych wydarzeń robi się jeszcze więcej i ten sport staje się jeszcze ciekawszy. A w tym sezonie mamy już tak. Przede wszystkim ruszyła cała karuzela transferowa i tak. Lewis Hamilton przechodzi do Ferrari. Carlos Sainz przechodzi do Williamsa. Esteban Ocon przechodzi do Haasa. W Haasie będą mieli debiutanta. W przyszłym sezonie Oliver Bearman, czyli obecny kierowca F dwa, będzie jeździł w amerykańskiej ekipie.
A jeżeli mowa o Olim Bearmanie, to będzie jechał zamiast Kevina Magnussena w trakcie najbliższego Grand Prix Azerbejdżanu, dlatego że Kevin Magnussen zebrał dwanaście punktów karnych i jest zawieszony na jeden wyścig. Ale to nie będzie pierwszy wyścig Oliego Bearmana, bo zastępował już Carlosa Sainza w Ferrari, gdy temu wycinali wyrostek robaczkowy. W Red Bullu cały czas nie chcą zwolnić Sergio Pereza, bo z jakiegoś powodu cały czas wierzą w ten meksykański projekt, ale w tym samym czasie bardzo chcą zatrudnić swojego juniora Liama Lawsona, który w zeszłym roku zastępował Daniela Ricciardo w Alfa Tauri, gdy ten złamał sobie nadgarstek. A za to w Williamsie nie boją się zwolnień i zwolnili Logana Sargenta, dlatego że rozbił się po raz kolejny i miarka się przebrała i szef Williamsa powiedział: won, zatrudniamy Argentyńczyka. I Franco Colapinto, czyli kierowca Formuły dwa, został kierowcą Formuły jeden na ostatnie dziewięć wyścigów tego sezonu. No słuchajcie, po prostu się dzieje. I Formuła jeden znowu, znowu jest fantastyczna do oglądania. Za tydzień Grand Prix Azerbejdżanu i te ostatnie osiem wyścigów to naprawdę może być mega, mega petarda. Dlatego zbierajcie znajomych, siadajcie przed telewizorami i oglądajcie Formułę jeden, bo wszystko wskazuje na to, że ten sport odżył i nie mamy powodów, żeby twierdzić, że w ciągu nie tylko tych najbliższych ośmiu wyścigów, ale w ciągu najbliższego roku, że ta sytuacja się zmieni. Dlatego, że regulacje techniczne zmieniają się dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku i po prostu sytuacja w stawce będzie teoretycznie zmieniała się już tylko na lepsze i będzie coraz ciaśniej, coraz ciaśniej, a więc coraz więcej osób będzie miało szansę wygrywać. I to jest kapitalne. Dzięki wielkie, że byliście. Jeżeli podobał wam się ten materiał, zostawcie proszę kciuka w górę, subskrybujcie ten kanał i widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję, do zobaczenia.